Cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym filmie będziemy sobie testowali najnowszą modyfikację The Man from the Fog, najnowszą aktualizację w sensie. I zobaczymy, jak ona działa, w jaki sposób ten mob będzie nas straszył i ogólnie postaram się tutaj na tym świecie przetrwać. Z tego, co mi wiadomo, to ta modyfikacja dostała jakieś nowe mechaniki. Nie wiem dokładnie jakie. W tym odcinku to sobie przetestujemy. Jest to modyfikacja na wersję 1.21. Nowszej chyba nie ma. Chyba z tego, co widziałem. Dobra, naszym pierwszym celem będzie chyba zdobycie jakiegoś jedzenia i zrobienie jakiegoś sobie schronienia na noc. Dobra, super. Ogólnie dajcie znać, czy chcecie więcej takich odcinków testowych, w których testujemy różne modyfikacje. No i ogólnie, czy chcecie zobaczyć, jak drę ryja na przykład. <laughs> Dobra. Pasowałoby znaleźć jakąś wioskę, mi się tak wydaje. Czyż tam widziałem taką bardzo dużą jaskinię, może by się tam... O! Iron. Tylko szkoda, że pod ziemią, znaczy pod wodą. Ale się przyda na pewno. No i oczywiście gramy sobie na poziomie trudności normalnym, z tego względu, że właśnie nie wiem, czego się spodziewać po tym mobie. Myślę, że nie będziemy przesadzać.
Ale na pewno jest o wiele bardziej przerażający niż na wersję 1.19.2, na której sobie gram zazwyczaj. Czy mi się zdaje, czy już się zaczyna ściemniać? Czy to tylko shadery tak działają, że jest ciemno? Oj, zaczyna się ściemniać. No, nie fajnie, nie fajnie, bardzo niefajnie. Z tego co mi wiadomo, to ten mob może się już pojawić pierwszej nocy, więc bardzo, bardzo mnie to martwi w tym momencie. Boję się, że już pierwszej nocy nas dopadnie. Dlatego dobrze, że tutaj jest ten węgiel, przynajmniej jakieś światło będzie. Moglibyście dać znać w komentarzach, jaka długość filmu was interesuje. Dlatego, że no ja dopiero reanimuję swój kanał tak naprawdę, bo rok mnie nie było i po prostu nie mam pojęcia, w jaki sposób dostosować długość filmu właśnie pod was. Niektórzy tam pisali, żeby oglądali najchętniej godzinę, no ale no wątpię, że większość osób by oglądała aż godzinę, a to by mi bardzo zaszkodziło, jeśli chodzi o właśnie średni czas oglądania w tym sensie. No tak, nie mamy jedzenia nawet. Co zabiłem? Dwa kurczaki, parę owiec. No kiepsko jest. A noc idzie wielkimi krokami. Także za moment będziemy prawdopodobnie atakowani przez tego stwora.
Czy jest tu jeszcze jakieś żelazo? Przydałoby się, każda sztabka się liczy, żeby sobie zrobić na przykład taką zbroję czy coś. Zawsze to coś do defa. Nie mam kompletnie pomysłu, gdzie by się tu schronić. Ale gdzieś trzeba. Dobra, super. Mamy chociaż światło. I od razu będziemy przepalali żelazo, żeby nie tracić czasu. O! Jezu, się przestraszyłem. Pani owco, proszę się uspokoić. Na pewno w pierwszej kolejności sobie chcę utworzyć tarczę. O nie, ty mały zombie, no nie, najgorzej. O, dobra, ekstra. Tu widzę, mamy jeszcze 5 skóry, możemy sobie za to zrobić czapkę chociaż. Zawsze to coś. Fajnie by było tutaj sobie oświetlić. Może to ograniczy respienie się mobów.
Dobra, jeszcze jedna sztabka i będziemy mogli zrobić sobie właśnie napierśnik, który właśnie najwięcej nam da. A za to zrobimy sobie już buty, bo już nam chyba nie starczy. Mamy tutaj owce. Moglibyśmy w zasadzie sobie zrobić łóżko. Mamy dwie wełny. Trzeciej nam brakuje właśnie. Ale jeszcze myślę nie. Myślę przetestujemy troszkę, zobaczymy. Może się zrespi jeszcze. Tam mamy Endermana. No, noc dobiega końca. No, jak jeżeli się nie pojawi, no to będzie oznaczać, że trzeba będzie poczekać do kolejnej nocy. Oh my god. O! Czy wy to widzicie? Nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Nie wiem, on się gdzieś tu chyba pojawił i się od razu zdespawnował, bo był za blisko mnie. Tak mi się wydaje. Ale w ogóle... Czy ja dobrze widziałem, że on zwisał z drzewa? Bardzo ciekawe. No come on, no kolejny jakiś las. O nie.
Widzowie, ten deszcz może oznaczać, że on się tutaj gdzieś zrespi zaraz. Nie jestem pewny, ale mi się wydaje, że większość mobów właśnie w deszczu też się respi. Mam nadzieję, że nie. Jeżeli on się tutaj gdzieś zaraz zrespi, to będzie dość cienko. Nie wiem totalnie, czego się po nim spodziewać. Nigdy nie grałem właśnie na tej wersji moda. Widzę tutaj na razie żaby. Dobrze, że nie mam modyfikacji Beware the Rain, bo inaczej by mnie tu atakowało coś już. Jest to modyfikacja poświęcona właśnie głównie deszczowi, deszczowej pogodzie. Ale jesteśmy przecież na biomie bagiennym. Ej, czy właśnie się zrobiła noc? Nie gadaj. Please, nie, please. Jak widzicie, szkielety są. A jeśli są szkielety i pająki, to jest szansa, że on się też gdzieś tu pojawi. Dobra, bierzemy łódkę, płyniemy. Tam się coś świeci, widzę. O! O! Nie, please. Please, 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 please. Daj mi spokój.
Jest wioska! Jest. Nice. Nice. Mamy łóżko. Zrobimy sobie spawn pointa. Nie będę na razie spał. Czuję się tutaj w miarę bezpiecznie. Tylko chciałem sobie spawn pointa zrobić właśnie. W razie jakiejś śmierci. O! Jezu, to tylko koń. Tu jest w miarę duży dom. Co to było? Błagam. Błagam, nie. Tylko nie to. Please. Gdzie? Gdzie on jest? Gdzie? No nie, on mnie będzie teraz atakował. O! Golem, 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 please. A! Zostaw mnie. A! Ej, on rozwala coś.